Nasz Układ Słoneczny to miejsce pełne cudów, z różnorodnymi obiektami niebieskimi. Wśród najbardziej fascynujących są gazowe olbrzymy Jowisz i Saturn. Te kolosalne planety, owiane tajemnicą, intrygują astronomów i obserwatorów gwiazd od wieków. Ich ogromny rozmiar, wirujące burze i tajemnicze księżyce oferują wgląd w ogrom i złożoność kosmosu. W tej eksploracji wyruszamy w podróż, aby odkryć sekrety tych gazowych behemotów. Zagłębimy się w ich skład, unikalne cechy i misje naukowe, które rzuciły światło na ich tajemnice. Przygotujcie się na zdumienie, gdy zapuścimy się w królestwo Jowisza i Saturna, gigantów naszego Układu Słonecznego. W przeciwieństwie do planet skalistych, takich jak Ziemia i Mars, gazowe olbrzymy składają się głównie z wodoru i helu, najlżejszych pierwiastków we wszechświecie. Ten skład nadaje im ogromny rozmiar i niską gęstość. Wyobraźcie sobie planetę tak dużą, że zmieściłoby się w niej ponad 1300 Ziemi. To Jowisz. Pomimo swoich rozmiarów, gazowe olbrzymy nie mają stałej powierzchni, takiej jak ta, po której stąpamy. Zamiast tego, ich atmosfery stopniowo gęstnieją wraz z głębokością, ostatecznie przechodząc w dziwny stan skupienia, który naukowcy wciąż próbują zrozumieć. Planety te są spowite grubymi warstwami chmur, złożonymi z lodu amoniakalnego, lodu wodnego i innych związków, które nadają im charakterystyczny wygląd. Jowisz, największa planeta w naszym Układzie Słonecznym, króluje jako władca gazowych olbrzymów. Jego wirujące pasma chmur, widoczne nawet przez mały teleskop, świadczą o intensywnych burzach szalejących w jego atmosferze. Burze te są napędzane przez szybki obrót Jowisza, który rozpędza wiatry do niewyobrażalnych prędkości. Jedną z najbardziej uderzających cech Jowisza jest wielka czerwona plama, ogromny układ burzowy, który szaleje od wieków. Ten wirujący wir jest tak duży, że mógłby pochłonąć całą Ziemię. Wielka czerwona plama jest świadectwem burzliwej natury Jowisza i ogromnej mocy jego atmosfery. Wielka czerwona plama to obszar wysokiego ciśnienia w atmosferze Jowisza, gdzie wiatry wirują przeciwnie do ruchu wskazówek zegara z prędkością przekraczającą 650 km na godzinę. Pomimo swojej nazwy, plama nie zawsze jest czerwona. Jej kolor zmienia się z czasem, od ceglasto-czerwonego do bladego łososiowego. Naukowcy uważają, że kolor jest spowodowany obecnością związków organicznych w atmosferze Jowisza.
Jowisz posiada niezwykły system ponad 80 księżyców, każdy z własnymi unikalnymi cechami. Wśród najbardziej intrygujących są cztery księżyce galileuszowe: Io, Europa, Ganimedes i Kallisto. Io jest najbardziej aktywnym wulkanicznie ciałem w Układzie Słonecznym, wyrzucając fontanny lawy sięgające dziesiątek kilometrów wysokości. Europa z kolei jest pokryta grubą warstwą lodu, pod którą naukowcy przypuszczają, że może istnieć ogromny słony ocean, który potencjalnie mógłby być siedliskiem życia. Saturn, szósta planeta od Słońca, jest chyba najbardziej znany ze swojego zapierającego dech w piersiach systemu pierścieni. Te pierścienie, złożone z niezliczonych cząsteczek lodu i skał, otaczają planetę w olśniewającym pokazie mechaniki nieba. Pierścienie Saturna nie są lite, ale składają się z miliardów pojedynczych cząstek, o rozmiarach od maleńkich ziarenek do dużych głazów. Podobnie jak Jowisz, Saturn jest gazowym olbrzymem z grubą atmosferą złożoną głównie z wodoru i helu. Jednak atmosfera Saturna jest mniej turbulentna niż Jowisza, co nadaje mu bardziej spokojny wygląd. Pomimo spokojniejszego wyglądu, Saturn nadal doświadcza potężnych burz, choć są one rzadsze i mniej intensywne niż te na Jowiszu. Uważa się, że pierścienie Saturna powstały z pozostałości rozbitego księżyca lub komety, która zbliżyła się zbytnio do planety. Pierścienie są niewiarygodnie cienkie, o grubości zaledwie około 10 metrów. Pomimo delikatnego wyglądu, są stale bombardowane przez meteoroidy, co pomaga uzupełniać materiał pierścieni. Saturn ma zróżnicowaną kolekcję ponad 80 księżyców, każdy z unikalnymi cechami. Wśród najbardziej intrygujących jest Tytan, największy księżyc Saturna i drugi co do wielkości księżyc w Układzie Słonecznym. Tytan jest większy niż planeta Merkury i ma gęstą atmosferę, co czyni go głównym kandydatem do poszukiwań życia pozaziemskiego. Aby rozwikłać tajemnice gazowych olbrzymów, naukowcy wysłali robotyczne sondy kosmiczne na śmiałe misje eksploracyjne. Sonda Galileo krążyła wokół Jowisza od 1995 do 2003 roku, dostarczając bezprecedensowych widoków atmosfery planety, jej wielkiej czerwonej plamy i intrygujących księżyców. Sonda Cassini, która krążyła wokół Saturna od 2004 Do 2017 roku uchwyciła oszałamiające obrazy pierścieni planety, jej księżyców i dynamicznej atmosfery. Obecnie sonda Juno znajduje się na orbicie wokół Jowisza, badając pole magnetyczne planety, jej strukturę wewnętrzną i głęboką atmosferę. Misje te zrewolucjonizowały nasze rozumienie gazowych olbrzymów, ujawniając, że są to złożone i dynamiczne światy, które wciąż nas zaskakują. Gazowe olbrzymy posiadają unikalne cechy, które odróżniają je od innych planet w naszym Układzie Słonecznym. Ich ogromny rozmiar i grawitacja mają głęboki wpływ na ich otoczenie, kształtując orbity ich księżyców i wpływając na trajektorię komet i asteroid. Ich potężne pola magnetyczne zatrzymują naładowane cząstki ze Słońca, tworząc intensywne pasy radiacyjne, które mogą być niebezpieczne dla statków kosmicznych. Badanie gazowych olbrzymów dostarcza cennych informacji na temat powstawania i ewolucji układów planetarnych, zarówno w naszym Układzie Słonecznym, jak i poza nim. Rozumiejąc procesy rządzące tymi masywnymi planetami, zyskujemy głębsze zrozumienie różnorodności i złożoności wszechświata. Jowisz i Saturn, gazowe olbrzymy naszego Układu Słonecznego, to budzące podziw światy, które wciąż pobudzają naszą wyobraźnię. Ich wirujące burze, tajemnicze księżyce i zapierające dech w piersiach pierścienie oferują wgląd w ogrom i złożoność kosmosu. Dzięki badaniom naukowym i postępowi technologicznemu stopniowo odkrywamy tajemnice tych niebieskich gigantów. W miarę jak kontynuujemy eksplorację wszechświata, badanie gazowych olbrzymów niewątpliwie przyniesie dalsze niespodzianki i pogłębi nasze rozumienie kosmosu. Te masywne planety, niegdyś owiane tajemnicą, teraz odsłaniają swoje sekrety, inspirując nas do spojrzenia poza nasz własny świat i do kontemplacji nieskończonych możliwości, jakie kryją się wśród gwiazd.